Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się w ciszy, czy dusza twojego bliskiego osiągnęła niebo? To pytanie tak delikatne, a jednocześnie tak głębokie. Często pojawia się w chwilach samotności, gdy ból nieobecności obciąża serce. To szept, który niełatwo milknie, tęsknota, która szuka odpowiedzi pośród pustki. Wiara katolicka nie oferuje nam katalogu indywidualnych pewników co do każdej duszy, ale daje nam coś cenniejszego. Drogę, światło, które przenika ciemność śmierci, obietnicę podtrzymującą nadzieję na życie wieczne. Gdy ktoś umiera, świat wydaje się zatrzymywać. Stół pozostaje niekompletny. Śmiech, który kiedyś wypełniał dom, zamienia się w ciszę, a w duszy pojawia się nieuniknione pytanie, gdzie oni są teraz. Dlatego kto wierzy w Chrystusa, śmierć nie jest końcem, jest przejściem, drzwiami, które otwierają się ku sercu Boga. Święty Augustyn mówił: nie płacz, jeśli mnie kochasz, bo będę bliżej ciebie niż kiedykolwiek. Jego słowa przypominają nam, że wiara przekształca pożegnanie w przejście. Na przestrzeni dziejów wielu wiernych opowiadało o małych znakach, niespodziewanym spokoju, pocieszającym śnie, ciszy, która niesie ukojenie. Ale poza uczuciami, Kościół zaprasza nas do spojrzenia na prawdę objawioną. W katechizmie numer 1022 czytamy, że w chwili śmierci każda osoba otrzymuje sąd szczegółowy, spotkanie z prawdą i miłosierdziem Bożym. Tam dusza wyraźnie kontempluje swoje akty miłości i swoje winy, a jej wieczne przeznaczenie zostaje objawione. Ta nauka może budzić strach, ale w rzeczywistości jest przesiąknięta nadzieją, bo to nie jest sąd ludzki, to spotkanie z tym, który jest miłością. Sprawiedliwość Boga nie jest oddzielona od Jego miłosierdzia. Święty Jan Chryzostom przypominał, sąd Boży jest straszny, ale jest też słodki, bo tym, który sądzi, jest ten sam, który umiłował nas aż po krzyż. Dlatego, gdy serce pyta o los naszych bliskich, nie powinniśmy popadać w rozpacz. Wiara nie eliminuje bólu, ale go oświeca. Otwiera nam pewność, że śmierć nie ma ostatniego słowa. Droga duszy trwa, a my możemy im towarzyszyć modlitwą i zaufaniem. Co dzieje się w tej tajemniczej chwili, gdy życie ziemskie dobiega końca? Kościół naucza, że dusza wchodzi w sąd szczegółowy, spotkanie twarzą w twarz z prawdą absolutną. Nie jest to sąd z adwokatami czy obroną, lecz wewnętrzne objawienie. Dusza kontempluje każdy wybór, każdy akt miłości, każdy moment egoizmu, każde zbliżenie się lub oddalenie od Boga. I w tym lustrze wieczności określa się jej przeznaczenie. Jeśli dusza żyła w łasce, pielęgnowała wiarę i starała się kochać, może być natychmiast przyjęta do nieba. Ale jak mówił święty Tomasz z Akwinu, wielu potrzebuje oczyszczenia, bo nic nieczystego nie wejdzie do chwały.
Właśnie tam pojawia się rzeczywistość czyśćca, nie jako kara, lecz jako najwyższy akt miłosierdzia. Wyobraź sobie drogocenny metal pokryty zanieczyszczeniami. Ogień go nie niszczy, lecz przekształca, oczyszcza, aż zabłyśnie w całej swej świetności. Taki jest czyściec, proces duchowego oczyszczenia, który przygotowuje duszę do kontemplowania Boga twarzą w twarz. Święta Katarzyna z Genui napisała: dusze w czyśćcu płoną miłością i ta miłość jest tym, co je oczyszcza. W tym miejscu wielu pyta, czy trzeba przejść przez ten ogień? Odpowiedź znajduje się w samej Ewangelii. Jezus powiedział: błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Mateusz 5:8. Tylko oczyszczone serce może znieść spojrzenie chwały. Nie chodzi o okrutną karę, lecz o czułość Ojca, który pragnie widzieć swoje dzieci w pełni przygotowane na wieczność. Sąd szczegółowy zatem nie powinien napełniać nas przerażeniem, lecz odpowiedzialnością i nadzieją. Każdego dnia poprzez nasze decyzje piszemy historię, która zostanie objawiona w tej jedynej chwili. Ale nie jesteśmy sami na tej drodze. Mamy łaskę sakramentów, siłę modlitwy i miłosierdzie, które wypływa z serca Chrystusa. Dlatego pytanie nie brzmi tylko, co stanie się, gdy umrzemy, ale jak żyjemy dzisiaj. Ponieważ każdy gest miłości, każde ofiarowane przebaczenie, każda złożona ofiara staje się światłem na wieczność. Czyściec. To słowo czasem budzi strach, ale w rzeczywistości kryje w sobie prawdę pełną nadziei. Nie jest to loch ani wyrok, lecz poczekalnia zanurzona w miłosierdziu, gdzie dusze są oczyszczane dla pełnej komunii z Bogiem. Święty Jan Paweł II opisał go jako proces wewnętrzny, a nie miejsce fizyczne, w którym dusza uwalnia się od resztek egoizmu i całkowicie otwiera się na miłość Bożą. Wyobraź sobie okno pokryte kurzem. Światło słońca jest tam, promienne, ale szyba musi być oczyszczona, aby przepuścić je w całej swej intensywności. Podobnie dusza po śmierci, wciąż naznaczona niedoskonałościami, potrzebuje oczyszczenia. Czyściec to ta przestrzeń miłosnego oczyszczenia, gdzie sam Bóg działa jak ogień, który pochłania to, co niedoskonałe i poleruje to, co piękne. Święta Faustyna Kowalska, apostołka Bożego Miłosierdzia, napisała w swoim dzienniczku, że Jezus pokazał jej, jak dusze w czyśćcu cierpią, ale jednocześnie płoną radością, ponieważ wiedzą, że ich ostatecznym przeznaczeniem jest niebo. Nie wątpią w obietnicę, oczekują z pewnością. I to oczekiwanie, choć bolesne, jest pełne ufności, bo czują się objęte miłosierdziem Boga.
Tradycja Kościoła przypomina nam, że nasze modlitwy mogą złagodzić ten czas oczyszczenia. Święty Grzegorz Wielki nauczał, że ofiara ołtarza uwalnia wiele dusz z czyśćca. Dlatego liturgia, odpusty i dzieła miłosierdzia ofiarowane za zmarłych nie są pustymi gestami, lecz źródłami łaski. Dalekie od bycia powodem do strachu, czyściec objawia serce Boga, który nie opuszcza. Gdyby była to czysta kara, byłaby rozpacz. Ale zamiast tego jest to miejsce przejścia, gdzie miłosierdzie działa nawet poza śmiercią. Jak napisał Benedykt XVI w encyklice Spe Salvi, spotkanie z Chrystusem jest sądem, który przekształca i spala, a przez ten ogień dusza jest w końcu zdolna być sobą, zdolna do Boga. Czyściec zatem zaprasza nas do poważnego przeżywania naszego obecnego życia. Przypomina nam, że każdy czyn ma wagę wieczną, ale jednocześnie nas pociesza, ponieważ zapewnia nas, że nawet w naszej kruchości Bóg przygotowuje drogę oczyszczenia, abyśmy mogli cieszyć się Jego wieczną chwałą. Wielu pyta, czy możemy wiedzieć, czy ukochana osoba jest już w niebie? Kościół naucza, że nie mamy absolutnej pewności, ponieważ kanonizacja jest uznaniem, które przyznawane jest tylko świętym. Jednak Bóg w swojej dobroci dopuszcza przebłyski, znaki, które rozpalają nadzieję w naszych sercach. Te znaki nie są naukowymi dowodami, lecz subtelnymi śladami, które dostrzega się oczyma wiary. Życie naznaczone cnotą, serce, które przebacza, istnienie oddane modlitwie i sakramentom. Wszystko to są wskazówki, które pozwalają nam ufać miłosierdziu Bożemu. Święty Alfons Maria de Liguori twierdził, kto żyje i umiera w łasce, choćby potrzebował oczyszczenia, nigdy nie zginie. Niektóre świadectwa opisują osobiste doświadczenia. Sny, w których zmarły pojawia się ze spokojem, nagły spokój ogarniający serce, wewnętrzna jasność, która odczuwana jest jako pocieszenie. Kościół ostrożny zaprasza nas, aby nie popadać w przesądy, ale uczy nas również przyjmować te doświadczenia z pokorą, ponieważ mogą być dotknięciami łaski. Katechizm numer 958 przypomina, że nasza komunia ze zmarłymi nie zostaje przerwana, lecz przekształca się. Dlatego, choć nie znamy z pewnością ich stanu, wiemy, że możemy im pomóc. Modlitwa za zmarłych jest aktem miłości, który przekracza śmierć. Święty Jan Chryzostom wyrażał to z mocą. Nie wahajmy się pomagać tym, którzy odeszli, i ofiarowywać za nich nasze modlitwy.
I tu pojawia się potężna prawda. Nawet jeśli nie widzimy znaków, modlitwa zawsze jest mostem. Nawet gdy nasze serce jest puste, nawet jeśli nic nie czujemy, każde zdrowaś Maryjo, każda msza, każda ofiara złożona w imieniu ukochanej osoby staje się rzeką miłosierdzia, która sięga głębin czyśćca. Bóg zna kruchość naszego serca i wie, że potrzebujemy pocieszenia. Dlatego czasem udziela tych przebłysków, niespodziewanego spokoju, intuicji, której nie umiemy wytłumaczyć. Nie po to, aby potwierdzić przeznaczenie, lecz aby przypomnieć nam, że Jego miłość jest prawdziwa. Duch Święty działa jak niewidzialny powiew, który pieści zranioną duszę i mówi jej: ufaj, oni są w moich rękach. W ten sposób uczymy się iść nie w ludzkiej pewności, lecz w zaufaniu do Pana. I to zaufanie staje się balsamem, który leczy ranę straty. Kościół naucza nas, że największym aktem miłości wobec zmarłego jest modlitwa za jego duszę. Od pierwszych wieków chrześcijanie ofiarowywali modlitwy i ofiary za tych, którzy odeszli przekonani, że komunia między żywymi a umarłymi trwa w Chrystusie. Katechizm numer 1032 stwierdza: od najdawniejszych czasów Kościół czcił pamięć zmarłych i ofiarowywał za nich modlitwy, zwłaszcza ofiarę eucharystyczną. Wśród wszystkich form modlitwy msza święta zajmuje najwyższe miejsce. Nie jest to symboliczny obrzęd, lecz uobecnienie ofiary Chrystusa. Każda msza ofiarowana za duszę umieszcza tę osobę w sercu Jezusa, które jest jednocześnie doskonałą sprawiedliwością i nieskończonym miłosierdziem. Święty Grzegorz Wielki mówił, że ołtarz jest miejscem, gdzie ziemia styka się z niebem. I tam nasi zmarli otrzymują ulgę i nadzieję. Wzruszający przykład znajdujemy w świętej Monice, matce świętego Augustyna. Na łożu śmierci nie prosiła o mauzoleum ani pomniki, tylko błagała syna: pamiętaj o mojej duszy przy ołtarzu Pana. Ta prosta prośba wyraża głęboką prawdę naszej wiary, że największą miłością, jaką możemy ofiarować zmarłemu, jest powierzenie go w Eucharystii. Modlitwa osobista również ma ogromną wartość. Kiedy wymawiamy imię ukochanej osoby przed Bogiem, kiedy ofiarujemy różaniec, dzieło miłosierdzia, post w jej intencji, uczestniczymy w tajemnicy Bożego Miłosierdzia. Święty Jan Vianney nauczał, że szczera modlitwa może otworzyć bramy nieba duszy, która czeka w czyśćcu. Czasami po stracie czujemy bezsilność, ale wiara przypomina nam, że wciąż możemy działać. Śmierć nie pozostawia nas pasywnymi, czyni nas orędownikami.
Nasza modlitwa przenika czas i przestrzeń i łączy się z ofiarą Chrystusa. Ta pewność nadaje sens każdej łzie, ponieważ u Boga nic się nie traci. Dlatego jeśli twoje serce pyta, co możesz teraz zrobić dla tego, kogo kochałeś, odpowiedź jest jasna. Módl się, ofiaruj mszę, rozpal ogień wiary. Każde błaganie jest ziarnem wieczności zasianym w miłosierdziu Boga, a w swoim czasie wyda owoc. Coś tajemniczego dzieje się, gdy modlimy się za dusze zmarłych. Nie tylko oni otrzymują pocieszenie, ale i my zostajemy przemienieni. Modlitwa otwiera podwójną drogę, gdzie łaska zstępuje na duszę w oczyszczeniu i jednocześnie leczy rany płaczącego serca. Święty Bernard z Clairvaux mawiał: kto oręduje za innym, w rzeczywistości sam się wzbogaca. Kiedy ofiarujemy mszę, różaniec czy ofiarę, nie jesteśmy sami. Łączymy się z mistycznym ciałem Chrystusa, z tą wielką, niewidzialną siecią, którą Kościół nazywa Komunią Świętych. Tam żywi, zmarli i święci uwielbieni tworzymy jedną rodzinę. Ta prawda zmienia spojrzenie. Śmierć nie przerywa komunii, lecz ją przemienia. Wielu odkrywa, że w procesie modlitwy za ukochaną osobę coś budzi się w ich wnętrzu. Ból zaczyna przemieniać się w pokój, nostalgia w wdzięczność, nieobecność w nadzieję. To tak, jakby samo niebo cicho pracowało w obu kierunkach. Modlitwa nie wymazuje pustki, ale wypełnia ją sensem. Ponadto modlitwa za zmarłych przypomina nam, że życie jest krótkie. Zaprasza nas do zbadania naszych priorytetów, docenienia tego, co istotne i życia z większą miłością. Za każdym razem, gdy myślimy o wieczności, serce staje się pokorniejsze, bardziej współczujące, bardziej świadome, że wszystko na tym świecie przemija, z wyjątkiem miłości. Święty Paweł wyraził to jasno w liście do Rzymian 14:8. Jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli umieramy, umieramy dla Pana. Tak więc czy żyjemy, czy umieramy, należymy do Pana. Ta pewność sprawia, że nasza modlitwa jest czymś więcej niż rytuałem. Staje się aktem radykalnego zaufania, oddania w ręce Boga. Dlatego choć nigdy nie wiemy dokładnie, gdzie znajduje się każda dusza, wiemy, że nasza modlitwa nigdy nie jest daremna. Ona łączy ludzki ból z Bożym miłosierdziem i przekształca kruchość w siłę. Modląc się za zmarłych, to my sami zaczynamy pewniej kroczyć ku wieczności, pamiętając, że prawdziwa ojczyzna jest w niebie. Jedno z najbardziej bolesnych pytań, które wielu nosi w sercu, brzmi: co dzieje się z tymi, którzy żyli z dala od Boga, którzy odeszli od wiary lub wydawali się obojętni na to, co święte? Odpowiedź Kościoła jest jasna i stanowcza. Ostatniego słowa o każdej duszy nie mamy my. Ma je Bóg, a Jego imię to miłosierdzie.
Ewangelia daje nam jaśniejący przykład w dobrym łotrze. Całe jego życie było naznaczone grzechem, ale w ostatniej chwili, z prostym tchnieniem wiary, Jezu, wspomnij na mnie, otrzymał obietnicę raju. Łuka 23:43. Ten epizod jest najpotężniejszym dowodem na to, że nawet w ostatnim tchnieniu łaska Boża może przemienić serce. Święta Faustyna Kowalska napisała, że Jezus nawiedza duszę w ostatniej chwili, oferując możliwość pokuty, nawet gdy życie wydaje się stracone. To ukryta tajemnica, niewidzialna dla nas, ale realna w oczach Boga. Dlatego, choć nie widzimy znaków nawrócenia, musimy ufać w tajne działanie Bożego Miłosierdzia. Święty Alfons Maria de Liguori nauczał, że dopóki jest tchnienie życia, jest nadzieja na zbawienie. A katechizm 1058 przypomina, że musimy ufać i modlić się, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni. Naszym zadaniem nie jest osądzanie, lecz orędowanie. Czasami bliscy noszą w sobie poczucie winy. Czy modliłem się wystarczająco? Czy mówiłem im o Bogu? Czy mogłem zrobić więcej? Ale Pan zaprasza nas, abyśmy porzucili te myśli w Jego sercu. Zbawienie jest darem, a nie ludzką zasługą. Nawet iskierka wiary, tajny gest skruchy może otworzyć niebo. Dlatego, choć wspomnienie kogoś dalekiego od wiary boli, nie powinniśmy popadać w rozpacz. Drogą jest wytrwała modlitwa. Każdy różaniec, każda ofiarowana msza, każdy akt miłości jest jak lina rzucona duszy, która wydaje się odległa. Bóg słucha, a Jego miłosierdzie przewyższa nasze ograniczenia. Tak więc w obliczu niepokoju niewiedzy Kościół oferuje nam pewność. Nigdy nie jest za późno, aby mieć nadzieję. Bo dopóki ostatnie słowo należy do Chrystusa, zawsze będzie nadzieja. Świat zwykle mówi, że śmierć to koniec, ale wiara z mocą ogłasza wyższą prawdę. Miłość jest silniejsza niż śmierć. Kiedy ktoś, kogo kochamy, odchodzi, więź nie zostaje zerwana, ona się przekształca. Ta relacja nie jest już widzialna ani namacalna, ale pozostaje żywa w Chrystusie. Za każdym razem, gdy modlimy się za nich, za każdym razem, gdy ofiarujemy mszę lub wypowiadamy ich imię w ciszy przed Bogiem, pozostajemy zjednoczeni. Kościół nazywa to komunią świętych. Jest to tajemnica, która łączy wiernych na ziemi, dusze w czyśćcu i świętych w niebie. To nie poezja ani puste pocieszenie, to duchowa rzeczywistość. Nadal idziemy razem, choć w nowy sposób. Jak napisała święta Teresa od Dzieciątka Jezus, spędzę moje niebo na czynieniu dobra na ziemi. Tak więc ci, którzy już odeszli, pozostają blisko, orędując za nami. Jezus pozostawił swoim uczniom dar, który dziś rozbrzmiewa mocniej niż kiedykolwiek. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. GK 14:27. Ten pokój jest znakiem, że śmierć nie ma ostatniego słowa.
Kiedy czujemy spokój po burzy, kiedy zranione serce zaczyna bić nadzieją, to Duch Święty przypomina nam, że Bóg podtrzymuje zarówno naszych zmarłych, jak i nas. Ból rozstania jest realny, ale jeszcze bardziej realna jest obietnica zmartwychwstania. Święty Paweł z przekonaniem wołał: zwycięstwo pochłonęło śmierć. 1 Kor 15:74. To zwycięstwo należy do Chrystusa i do wszystkich, którzy w Niego ufają. Dlatego sposób na pozostanie blisko tych, których kochamy, nie polega na kurczowym trzymaniu się w smutku, lecz na podnoszeniu ich z wiarą. Każda modlitwa jest ziarnem wieczności. Każda łza ofiarowana z miłością staje się perłą przed Bogiem. I nadejdzie dzień, w którym nadzieja przekształci się w spotkanie, kiedy łzy wyschną, a radość nie będzie miała końca. Aż do tego czasu nadal się modlimy, nadal ufamy, nadal kochamy, bo w Chrystusie nic się nie traci, ani łza, ani wspomnienie, ani akt dobroci. Wszystko zbiera się w Jego sercu i kwitnie w wieczności.